Hej, witam Was w kolejnym vlogmasie. Zapraszam Was na dzień z nami. Idziemy zaraz na sesję zdjęciową świąteczną, więc będziemy się teraz ubierać i później do Was się odezwiemy. Tak, Blanka? Max pojechał właśnie do fryzjera, a ja tutaj mam sukienki dla dziewczynek. Znalazłam takie same sukienki. One są z Newbie i postanowiłam, że ubiorę dziewczynkom na sesję właśnie te sukienki. Nie kupiłam wcześniej nic innego. Chciałam kupić takie granatowe i czerwone welurowe, ale nigdzie ich już nie było, dlatego będzie coś takiego. Wyprasuję je. Będą miały też drugą stylizację, ale już nie taką samą, więc idę je teraz na szybciutko wyprasować. Dobra dziewczyny, otwieramy kalendarze. Oliwcia, może najpierw znajdźmy dla Blanki dwójeczkę, żeby sobie zjadła spokojnie. Tu jest dwójka. Już Blania, poczekaj, siostra ci da. Proszę Blaneczka, na zdrówko. Wczoraj też kichnęłaś, jak dawałam ci czekoladkę z Oliwcią. Masz. Proszę i Oliwka, otwieraj swoje. Teraz tak patrzymy, że tutaj wszystkie u góry okienka już były puste. Musiały te czekoladki gdzieś powypadać, bo Oliwka nie otwierała, ale za to tutaj jest grubo, więc chyba musiały wszystkie spaść na dół. A ja teraz idę po kalendarze kosmetyczne, tak? Na początek otwieramy kalendarz... Nie, ty Blanka nie. Oliwki i szukamy dwójeczki. Gdzie jest dwójeczka? Widzisz gdzieś dwójkę tu?
Tu chyba.
Nie, to jest trójka. Słabo widać. Okej. Co, Blaneczko, dostałaś swoją czekoladkę, wystarczy. Nie można za dużo. Oliwka dzisiaj nie ma siły na otwieranie kalendarza. Ja w ogóle nie wiem, co jej dzisiaj jest. Chyba mało zjadła w szkole. Co jadłaś w szkole? O, co to jest, Oliwciu? Co to może być? Sprawdź. Tak, Blanka.
Do rzęs.
Do rzęs? Uuu, tusz do rzęs. Będziesz się malować? Ty lubisz kosmetyki, nie? No dobra. To co? Idź schowaj w to swoje miejsce i zaraz otwieramy, mamy kalendarze. Okej, już Oliwka pomogła mi znaleźć dwójkę. I coś tutaj wypadło z drugiego okienka. I jestem bardzo ciekawa, co to jest za produkt. Za chwilkę przeczytam i Wam powiem. Otworzymy jeszcze szybko tylko drugi kalendarz. Oliwka, podasz? Jestem bardzo ciekawa, co w tym kalendarzu tak pięknie pachnie cynamonem. Oli, nie, bo ty dzisiaj nie dajesz rady. O, i co my tu mamy? Jakaś mgiełka, musik, co to jest? Jak to wyciągnąć? Nie chcę wyjść. <laughs> O.
Zaraz Wam powiem wszystko, tylko przeczytam i przejdę może na komodę, żeby dziewczyny mi tutaj nie zabierały tych produktów. Tak szybciutko z Blanką na rękach powiem Wam, co tutaj mam. W kalendarzu z Rituals była taka pianka pod prysznic, taki jakby żel, który tworzy później piankę. Bardzo ładny zapach ma, na pewno dzisiaj go przetestuję w kąpieli. A to drugie to jest taka rolka. Wydaje mi się, że jest to rolka pod oczy. Nie jest nic napisane, będę musiała sprawdzić na internecie. Jest tylko na opakowaniu, że jest to hialuronowa rolka intensywna i to tyle, więc na pewno o tym coś więcej poczytam już po sesji w internecie. A teraz idę Blankę ubierać. Jestem z Oliwką w samochodzie, jedziemy właśnie do sklepu, musimy kupić Blance mleczko, co jeszcze? A, coś na jutro na obiad musimy wymyśleć i kupić i za chwilę tutaj wrócimy do domku i będziemy wtedy sprzątać w pokoju, tak? Zapinaj pasy i jedziemy. Odezwiemy się może w sklepie. Jest bałwan piękny, duży. Piękny, co?
No.
Podoba ci się? A kto to jest taki czerwony, Blanka? Co ci siostra dała jeść? Halo? Czym siostra nakarmiła?
German?
No ładnie. O, o.
No nie moja. Dobra, już! Przestań! <laughs> Blanka!
Blania? Smakuje?
Smakuje buła?
Blanka? Dobre?
Bi, bi.
A jak wam podobało się na sesji?
Fajnie.
Podobało ci się?
Mhm. Blania?
Za rok też pójdziemy? Tak?
Tak, ale do tej samej pani.
Tej samej?
Tak.
A co wam najbardziej się podobało? Jakie zdjęcia?
Piesek.
Piesek. No, piesek był super.
Sobie nogę wytatuował? Noga mi się podoba. Kurwa, ale by był kocur, co wtedy?
Głowę sobie.
Jest buła, jest co? Jest buła, dobra. Jak twoja cała głowa jest buła. Ale mała bułeczka jest teraz tylko. Ale przy dramie jest, kurwa. No to zobacz, jak jest kobyła.
Nie widać.
Zobacz, po. Widzisz, ale przy dramie jest.
Blaniu. Nie. Nie? Cześć. Cioto. Blancik. Co tam? Co tam? Chyba tata idzie. Nasz dzień dobiega powoli końca. Mamy teraz małą przerwę w oglądaniu filmów. Leci i Dirty Dancing, i tutaj oglądamy jakiś film Maxa. Halo, Blania! Blanka na ziemi się bawi. Oliwcia już zasypia. I chyba nie dokończę tego, bo szoruje równo. Halo! Blanka jest dzisiaj bardzo, bardzo marudna. Ale w sumie wcześnie wstała i przez to, że jechaliśmy na tą sesję zdjęciową, miała bardzo krótką drzemkę. Halo! A ona tak lubi sobie pospać z 2 godzinki i mieć jeszcze dodatkowe dwie króciutkie drzemki, a tutaj były dwie w ciągu dnia i naprawdę krótkie. Jedna trwała może pół godziny, druga z 15 minut. Halo? Kto tam jest? Ale się cieszy dziewczynka moja, jak pięknie ząbki pokazuje, tak. Mamy 6 zębów. Tak, teraz na dole będą wychodzić dwójki, tak? Halo? No, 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 nie wolno. Nie wolno. <laughs> Cacy! Oliwcia już prawie zasypia, zaraz będę kładła Blankę spać. Czekamy na Maxa. Halo, Blania! I wtedy wykąpię się też ja i dzisiaj chciałabym przetestować ten żel, tą piankę z Rituals, z kalendarza. Tak, Blaniu?
Ale pięknie pokazujesz ząbki, ślicznie! I nie widać mamy. Koniec nagrywania? Pokaż ząbki. Uuu, tak? Tata zaraz przyjdzie, może jeszcze z tatusiem coś nagramy. Dobrze jest mieć to lustro, bo Blanka już naprawdę zaczęła mi marudzić, ale postanowiłam, że jeszcze tutaj coś dla Was dogram. Ogólnie chciałabym, żeby Max więcej pojawiał się w naszych <laughs> vlogach, ale jeszcze mega się wstydzę przy nim nagrywać. Tak naprawdę jak jest za ścianą, to się denerwuję, a co dopiero jak wyciągam aparat przy nim. Ja widzę, że on jest taki naturalny przed kamerą, niczego nie udaje. Muszę też trochę przycinać, jak czasami coś powie, to po prostu się nie nadaje, żeby wkleić <laughs> do filmu. Ale tak, chciałabym, żeby więcej się pojawiał. Mam nadzieję, że dzięki temu vlogmasowi troszeczkę się przełamię i może uda mi się z Maxem coś nagrywać więcej. Nie wiem dlaczego, ale mam jakiś taki, nie wiem, po prostu się wstydzę przy nim nagrywać. Przy Emilii już nagrywałam, nagrywałam już przy wielu osobach, ale jakoś tak przy Maxie nie wiem dlaczego się denerwuję. Myję codziennie to lustro, ale widzę, że moje dziewczynki dbają tutaj, żeby zawsze były ich paluchy. Chciałam w tym roku, jak co roku na Vlogmas, pójść do fryzjera, ale zastanawiam się, czy jest to dobry pomysł. Pokażę Wam teraz, co się stało po ciąży z moimi włosami. To jest cały mój kitek. Jest tego naprawdę mega, mega malutko. A tutaj są włosy, które mi dopiero rosną. Ja tych włosów w ogóle nie miałam. Naprawdę wypadały mi włosy z cebulkami. I teraz one są takie tutaj dopiero króciutkie. Mam tych włosów po prostu wszędzie dookoła. Tutaj mam bardzo gęsto już. Gdybym zrobiła sobie takiego małego kiteczka, tutaj naprawdę jest ich sporo. Ale tutaj jest bardzo, bardzo krótko. I boję się, że jak pójdę do fryzjera, żeby zrobić odrost, bo byłam w sierpniu, bo już byłam zmuszona przed ślubem zrobić włosy. Boję się, że mi doradzą i zgodzę się, żeby tak króciutko je ściąć, a tego bardzo bym nie chciała. Wolałabym, <laughs> żeby one mimo wszystko były dłuższe. I niestety nie wiem, albo będę chodziła z takim odrostem jeszcze do wiosny, aż te włoski troszeczkę urosną, albo wybiorę się do fryzjera, ale po prostu będę musiała postawić na swoim i nie wiem jak to zrobię, no bo się mega stresuję, że będą naprawdę takie króciutkie, a tego bym nie chciała. No i ogólnie włosy w końcu zaczęły mi rosnąć. Biorę tabletki Biotebal, byłam już i u lekarza, i u kosmetyczki.
U mojej takiej znajomej, która już wcześniej mi doradzała z hormonami. Wszyscy po kolei zalecili, żebym zbadała po pierwsze hormony po ciąży, tarczycę, a druga sprawa jest taka, że po prostu mi po ciąży mega wypadły i teraz nie wiemy, czy przez to, że coś się stało z tarczycą i hormony buzują i coś jest nie tak, czy po prostu miałam takiego pecha, że aż tyle włosów straciłam, a straciłam ich naprawdę, mówię, bardzo, bardzo dużo. Mam tak malutkiego tutaj kiteczka, to są moje wszystkie długie włosy, więc no aż żal. Cały czas chodzę w takich krótkich tutaj, nisko spiętych ala kucykach, albo takich koczkach, albo w rozpuszczonych, ale to rzadko, no bo mówię, nie mam jak się uczesać inaczej, więc przez vlogmas będziecie często mnie widzieć w takich fryzurach, no ale tak jak mówiłam, nie mam po prostu z czego zrobić kitka, warkoczyka czy jakiejś innej fajnej fryzury. A co robisz? A kuku? A kuku? A kuku robisz pięknie. Twoja siostra już śpi, a ty co? Wszędzie mamy braki w tych narożnikach. Pewnie już... A, nie śpisz, dobra. To oglądaj tam bajkę. Mamy braki w tych narożnikach, ale dziewczynki nam je wyciągają. A jak robiliśmy remont, to też tutaj była wybijana ściana, więc musimy dokupić i tak, i tak tutaj. No ale nie wiem, czy będziemy zakładać, bo ten nasz mały szkodnik wszystko niszczy. Halo? Halo, o tobie mowa. Wszystko zabierasz, nie? Wszystkie małe części. I wszystko do buzi. Tak, o tobie mowa. A dzisiaj też zauważyłam, że w sumie nie ja, tylko Max, że nasz Kuba, kot, tutaj się wspina po tej choince. Jest obdrapana wszędzie, więc mam nadzieję tylko, że nie będzie się przewracać, bo już Kuba tutaj się dopadł. Perełka też powoli szaleje. Tak, pełno kory się sypie, no ale trudno. Będziemy jutro sprzątać. Ogólnie polecam Biotebal. Brałam na początku Biotebal zwykły, ale w sumie tam chyba można maksymalnie 2 miesiące brać. Brałam całą paczkę, zjadłam. Później zrobiłam przerwę i teraz biorę znowu, ale tym razem kupiłam sobie Biotebal Max. I naprawdę są to bardzo fajne tabletki, wzmacniają włosy, skórę, paznokcie. Ja naprawdę bardzo je lubię i zauważyłam, że po tych tabletkach mega szybko rosną mi włosy, bo te króciutkie tak naprawdę Zaczęły odrastać mi w wakacje, tak lipiec, sierpień, one były naprawdę króciutkie, takie kilkumilimetrowe, a teraz są już naprawdę długie, więc myślę, że te tabletki pomogły w tym i dzięki temu rosną one szybciej. No ale tak czy siak biorę te tabletki i muszę zbadać sobie hormony. Myślę, że zrobimy to na pewno jeszcze w grudniu, bo Max też musi iść na krew, bo dawno nie byliśmy i po prostu trzeba sprawdzić, co tam się dzieje. Bo wiem, że mam problem z tarczycą, mam uszkodzoną, ale nie wiem, czy teraz coś też się nie wydarzyło po tej ciąży, więc na wszelki wypadek trzeba sprawdzić i pójdziemy razem z Maxem na badania. Kochani, dziękuję, że byliście dzisiaj z nami. Ja już kończę tego vloga. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i zapraszam już jutro na nowy odcinek. Buziaki!